No dawaj, jakie masz wskazówki?
To pierwsza wskazówka,
Na pozytywne wykreowanie swojego życia, tak? Żebyśmy jeszcze...
tak, pierwsze to jest zrozum, kim jesteś. To jest oczywiste, czyli musisz wiedzieć, kim jesteś, że jesteś istotą duchową, która się przejawia w materialnym ciele i masz wspaniałe możliwości mentalne i zdolności kreacji. I właściwie używaj swojej wyobraźni i swoich zdolności mentalnych, ponieważ one tworzą obrazy, które jeżeli się angażujesz emocjonalnie, schodzą do rzeczywistości i zaczynasz tak działać. I że druga sprawa, jeżeli nie wiesz, czego chcesz, to zacznij sobie zadawać pytanie, czego ja chcę? Czego ja chcę? Czego ja naprawdę chcę? Znajdź sobie osobne jakieś spokojne miejsce, rano albo wieczorem i napisz to sobie, czego ja naprawdę chcę w życiu, czego ja naprawdę chcę. I zacznij pisać. Pierwsze, co ci przyjdzie do głowy, chcę tego, tego i tego. Zacznij pisać pamiętnik, przelej to na papier. Zacznij sobie to zadawać pytanie. Sztuka zadawania właściwych pytań. Czego ja tak naprawdę chcę? Co w tym jeszcze pomaga? Zrozumienie swoich wartości. Zrozum swoje 5 głównych wartości, które są dla ciebie ważne w życiu. Ja na przykład zrozumiałam, że dla mnie jest ważne kreacja, jest dla mnie ważne piękno, jest dla mnie ważne świadomość, consciousness God, tak to można powiedzieć, i inspirowanie też innych, prawda? Czyli making a difference. I to są wartości, które są dla mnie, muszą się przejawiać we wszystkim, z czym ja się stykam. Czyli na tym drugim poziomie, jeżeli nie wiesz, czego chcesz, zadaj sobie pytanie, czego ja chcę i zacznij to sobie pisać. Z tego pisania wyjdzie krok numer 3, czyli zobaczysz, stworzysz taką wizję swojego idealnego życia. Wszystko się zaczyna od wizji. Wszystko, żeby tą wizję swoją opisać. Jak opiszesz sobie już tą wizję, na przykład swój idealny dzień albo moje idealne życie, ono to nie musi być realistyczne.
Idealny partner, idealna praca.
Idealny partner, idealne życie, idealna praca, idealny ja, tak zwany moja tożsamość, ja jako najlepsza wersja siebie. Nawet jeżeli nie czujesz, że to ma teraz związek z rzeczywistością, że ważysz 120 kilo, ale w swoim obrazie ważysz 55 i jesteś wiotka zgrabna i powabna, so be it, niech tak się dzieje. Opisz idealną wersję i tą wizję, żeby ona była taka emocjonalna, możesz sobie nagrać na iPhone'ie albo na telefonie i odsłuchuj sobie tego codziennie, co najmniej przez powiedzmy 21 dni. I umysł, zobaczycie, umysł zacznie się w to angażować. Na zakończenie tylko jeszcze powiem, co ja zrobiłam z tym, a propos tego właśnie obrazu samej siebie, czyli jakieś 8 tygodni temu, po lockdownie, spojrzałam w lustro i tak nie byłam zachwycona tym, co widzę. Pewnie miała też na to wpływ ilość butelek wina wypita oglądając Netflix, ale nie sądzę, nie wiem, może. I zrobiłam sobie zdjęcie z dziewczynami w takiej niebieskiej bluzie. No tak powiem szczerze, muszę użyć tego negatywnego słowa, taki trochę kluch.
I tak sobie pomyślałam, no to nie fajnie nie wygląda, ale okej, no skoro znam, wiem, jak funkcjonuje umysł i ja siebie tak widzę i też tak postępuję oczywiście, to więc to jest poparte czynami, to mówię, no dobrze, nie będę się katowała tym, jak ja wyglądam i jak blisko są wakacje, tylko postanowiłam, że przywołam to swoje idealne ja, które wygląda tak, jak chcę i tak jak od razu idealne ja. 15 kilo szczuplejsze, ubrane w panterkę, rzucające torebką Chanela czy coś tam. I te dwa ja się spotkały w mojej wyobraźni i się nie kłóciły, tylko to lepsze, jakby nowe ja połączyło się z tym moim starym ja. I chodzi o to, że się wibracja nowa połączyła. Ja zaczęłam się już tak czuć, nawet wyglądając tak, jak wyglądam. Co zaowocowało tym, że teraz robię te pompki cholerne, bo Kasia mnie nominowała. Kasiu, dziękuję Ci bardzo. I że robię te pompki, jestem na jakichś szejkach, schudłam, nie wiem, chyba z 6 czy 7 kilo i to się dzieje, nie powiem, że samo się dzieje, ale to jest jakaś łatwość w tym, czyli ta wibracja jest po prostu w moim ciele. To obecny model świata można zmienić przez to, że się zastąpi go lepszym, nowym modelem świata. Czyli nie ma co się skupiać na starym i na tym wszystkim. Nie, budujemy od razu nowy model świata, także to są te moje trzy wskazówki.